Co to jest? Nie je, nie pije, a chodzi i żyje.
To jest coś takiego, że człowiek da radę przetrwać chociaż jeden dzień.
To jest człowiek, który żyje bez jedzenia i picia.
Nie je, nie pije i chodzi, a chodzi i żyje? To jest takie przysłowie.
To człowiek, co nadal żyje.
Taki człowiek, który nie żyje, może taki przetrwać z jeden dzień bez jedzenia i picia i bez smakołyków. I to... Dobra, już sam nie wiem.
To jest takie przysłowie na przykład, że ktoś nie je przez jakieś 2 tygodnie.
To znaczy, że mu się nie chce jeść ani pić.
To jest człowiek, który umie przetrwać jeden dzień bez jedzenia ani picia.
To może być takie przysłowie, a także jaszczurka.
Co to jest tandem?
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem.
To taka gra. To jest taka gra, w którą gra moja ciocia.
Nie wiem.
To taka gra. To jest taka gra. Gra się w nią tak, że są karty, no jak strzałka nie ma koloru, to... Zapomniałam.
Jak uruchamiamy samochód?
Kluczykiem do samochodu. Kluczykami do samochodu. Kluczykiem.
Kluczykami do samochodu.
Jak jest przecięty na przykład kabel, to można skleić kabel, wziąć kluczyki, odpalić i można jechać.
Trzeba włożyć kluczyki do stacyjki. Wkładamy kluczyki do samochodu, do stacyjki i przekręcamy je i jeśli nie ma silnika ani paliwa, to samochód nie odpali.
Auto, że najpierw się do niego wsiada, potem się przekręca kluczyki, no i można już jechać.